No i znowu jestem tu i teraz. Tu i teraz siedzę sobie na powietrzu. Relaksujemy się. Jest cudowna pogoda. Zaraz sobie coś będziemy piły. Rosemary poszła zamówić. I kochani, życie jest piękne. Jak wychodziłam z domku, to w ogóle nie wiedziałam, że tu się znajdę. Zobaczcie, jakie to jest fajne, spontaniczne, nieplanowane. Pogoda dopisała, a wychodziłam z domku, myślałam, że będzie chłodniej, ubrałam długie spodnie, bo myślałam, że już będzie wieczorkiem chłodniej, a jest bosko, cudownie. Uwielbiam te spontany, uwielbiam siedzieć sobie tak fajnie na luzie. O, Rosemary mi jest drinkiem szałem. <laughs> No ja sobie będę piła zaraz, kochani. No, do buziaczki, będę się delektować. No. <laughs> O, jestem w takim miejscu, zobaczcie, tu jest pełno ludzi. Tam jest jeziorko. Tam dalej jest to moje jeziorko, na którym jestem. No, a ja tutaj jestem i to są takie fajne miejsce w zaciszu. Usiedliśmy sobie w cieniu, bo tak mocno grzeje, że nie można wytrzymać. No to ja będę sobie pić, bo bardzo mi się chce pić.